Siemano, witam Was w zaległym haulu prezentowym. Nie, że chcę się pochwalić czy coś, tylko naprawdę się z nich cieszę i dlatego chcę je pokazać.
Więc tak, przypnę Was tu, może będzie mnie lepiej słychać. Pierwsze dostałam mega fajną bluzę, taką dużą, akurat na zimę, to będzie super. O, coś takiego. O, to jest taka wielka. Tutaj ma, o, kieszonki, jest taka kamilusia z kapturkiem, także z kolejnych takich pluszowych rzeczy i ciepłych dostałam kocyk taki piękny z Harry'ego. Będzie bardzo dużo rzeczy z Harry'ego, także nie będę mówiła co chwilę, że z Harry'ego, z Harry'ego, bo za dużo rzeczy. Taki piękny kubeczek, w sumie taki kociołek, coś takiego. Dostałam też kolorowankę. Jak ja dawno nie kolorowałam, ale ponoć jest to bardzo odprężające i relaksujące. Język polski taki trudny. Następna rzecz to są takie paputki. Są takie milusie w środku. O, a dostałam jeszcze szczoteczkę soniczną, no ale tutaj nie będę pokazywać, ale też taką ładną czarną. Judka tutaj też chce chyba się przyłączyć do otwierania, bo tu przyszła. Tu mamy, ale proszę mi nie gryźć tutaj. Taką szklaną kulę. Fasolki wszystkich smaków. Żelki. Żelki V2. Fasolki wszystkich smaków kolejne. Czekoladowa żaba. To są takie zwykłe karty. A tutaj jeszcze dostałam voucher na masaż całego ciała i na masaż twarzy i na peeling. Dostałam jeszcze od mamy też voucher do sklepu, do Forefa. O, i tutaj też dostałam taką świeczkę. Przepięknie pachnie. Z Władcy Pierścieni. Fall in the Shire. Fresh Pumpkin and Ginger Cakes. Oj, przepięknie pachnie. Szkoda, że nie możecie tego poczuć, ale no. O, i tutaj dostałam, to akurat już posiadam w swojej kolekcji Harry Potterowej. Tą pozytywkę z intrem. Teraz uwaga. <clears throat> Tutaj, o, żebym się nawadniała. Judka, nie gryźć. Ała, jeszcze mnie drapnęła. No co za dziad. Przejdziemy do największego prezentu. Znaczy największego. Dostałam coś takiego. Z racji tego, że ja trenuję boks, to dostałam od narzeczonego takie piękne rękawice. To jest firma, która zrobiła kolaborację po prostu z Riot Games. Zobaczcie. No, przepiękne są. Szkoda mi ich wziąć na trening, ale no. Tego takie piękne taśmy bokserskie, też czerwone, też z takim... Ja się bardzo cieszę po prostu z tych prezentów. No, są przepiękne. Mam nadzieję, że Wy też się cieszycie ze swoich prezentów, cieszycie się ze swoich świąt, że fajnie spędziliście, że spędziliście sobie z rodzinką i że odpoczęliście. No i że to był ogólnie fajny czas. Także dziękuję bardzo za uwagę. No, dziękuję za uwagę.